Halo, witam czołem, z tej strony TenshiTsuki, zapraszam Was do kolejnej solucji eventu wakacyjnego Margonem 2019. Tak więc, kolejnego questa zaczynamy w porcie Tuzmer, w sierocińcu na koordynatach 7,9, to jest lewy górny róg. Wchodzimy sobie do środka i rozmawiamy z sympatycznym Jankiem, jedyny dialog, czyli jestem kapitanem i tak dalej, i tak dalej. Najmocniej wcześniej chciałem Cię urazić, powiedz mi o tym kapitanie, pierwszy dialog, a próbowałeś go puszczać w korcie, też pierwszy dialog. Rozpoczęliśmy questa. I quest nosi nazwę Poszukiwania Morskiej Legendy. Tak więc, teraz wychodzimy do portu Tuzmer i udajemy się do Gopisa na koordynatach 38, 45. Tutaj, o, ładnie sobie stoi. To powinien być znany z questów, szczególnie z teleportu. Bynajmniej byłego questa, bo nie wiem jak teraz wygląda teleportu do Tuzmer. Sprzedawał nam linę. Dobra, rozmawiamy z nim. Ostatni dialog. I cyk. Następnie lecimy do kapitana Fort Larache 7948. Tak więc udajemy się na sam koniec do naszego sympatycznego kapitana. Jest nasz kapitan teleportujący nas na różne wyspy. Trzeci dialog. Dopis powiedział i tak dalej, i tak dalej. To może by się opowiedział, czyli pierwszy cały czas. Znowu pierwszy, no tak, byle prędko. I rozmawiamy znowu z nim. Wreszcie wróciłeś, tak, już wszystko załatwiłem, możemy ruszać. Dobra, świetnie, w takim razie wypływamy, więc teleportuje nas na mapkę. Podchodzimy do kapitana. Otrzymujemy miotłę, którą zakładamy, wow, dwuręczna. I zmiatamy rozsypane prochy, które są rozsypane tutaj po statku. Tak więc zostaliśmy, można powiedzieć, wykorzystani. Tutaj parę sekundek czekamy. Około 4-5 sekundek. Się tutaj zezłoszczę. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, 5 sekundek, dobrze tutaj wyliczyłem. No i dobra, sprzątamy to tak do końca i wracamy do kapitana. Dobra, udało się, wysprzątaliśmy, tak jak więc mówiłem wcześniej, wracamy do kapitana. Dialog. I teraz lecimy na górę do kajuty. Znajduje się tutaj 28, 31. Tak więc tuptamy, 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 tuptamy. Dobra, jest i kajuta. Kieruję się do kajuty. Następnie podchodzimy do okienka, które jest nad nami. Mamy szybki teleport. Jesteśmy z powrotem na statku, wracamy także do kapitana. Rozmawiamy z nim.
Wystarczy mi to, do 20 zaczynasz poszukiwania. Tak więc lecimy pierwszy dialog, czyli zacznę od plaży, będę kierował się w stronę wulkanu. Dobra, jesteśmy na Magradicie. Tak więc my lecimy na Magradit górę ognia. Więc szybko tam lecimy. Tup, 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 tup. O, już mogę z powrotem bronię założyć, żebym później się nie zdziwił, jak będę walczył z jakimiś potworami. Tak więc nie zapomnijcie też o tym. Dobra, jest Magradit. I cyk. I wchodzimy do wulkanu Polikrati P1. Tak więc musimy tu szybko przejść. Wchodzimy do jaskini. No i tak teraz lecimy mapki aż do P1. Tak więc szybki teleporcik. Dobra, w końcu doszliśmy na P1. Tak więc podchodzimy do szkarnatego pióra, bierzemy z nim dialog. I nas tutaj odświeża, wzięliśmy piórko. Podchodzimy do kapitana, który znajduje się po naszej prawej. Rozmawiamy z nim. Następnie udajemy się do krateru na 3.26, czyli tutaj. Tup, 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 tup. Dialog. Teleportuje nas. Znowu podchodzimy do kapitana. Przeklęci piraci. Tak więc lecimy do piratów. Lecimy na górę, lecimy, lecimy. Bijemy się tutaj z tymi piratami. Bez problemu się rozwalamy. Podchodzimy do Kue. Nie zwlekaj ani chwili, porywa się do lotu i odlatuje przez wulkan. Tak więc nam legendarny Pokémon uciekł. Wracamy do kapitana. Można byłoby rzec, że to prawie jak Ho-Oh. Mamy pióro i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz rozmawiamy z kapitanem. Chyba nie do końca rozumiem, czy chciałeś, by był wolny w sumie. Ciekawi mnie też sposób, jak na niego polowali. Drugi dialog. Cyk, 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 cyk. I uwaga, spokojnie. Tak więc tak, mamy cztery opcje. I tak, mamy dwie opcje bez punktu doświadczenia oczywiście i dwie z punktami, bez i z. I jest tak, że płyńcie beze mnie, ja jeszcze pozwiedzam, dobrze prawie trzeba wracać niż teraz w tawernie za udaną wyprawę. Tak więc ja oczywiście... Możecie wybrać teleport lub nie. Ja biorę teleport plus doświadczenie. Na tym koncie questa, tak więc oczywiście dostajemy walutę, mamy pióro oraz dostajemy kufel z piwem. Tak więc z tej strony to tyle, koniec questika, dzięki, że byliście. No i co, zapraszam Was do kolejnej solucji, lajkujcie, subskrybujcie kanał, no i co, widzimy się w następnych odcineczkach. Ciao!